Monte Cristo to nic innego niż zamerykanizowana wersja francuskiej kanapki croque monsieur. Co różni ją od oryginału? To fakt, że jest obsmażona na głębokim oleju. Tak więc z góry przeproście wszystkich trenerów, bo macie kilka treningów w plecy. Zapraszam Was do kuchni, gdzie pokażę Wam, jak ją zrobić. Będziemy potrzebować dwóch kromek pszennego chleba. Nie pokażę Wam, jak je kroję, bo zapomniałem włączyć nagrywania. Następnie musimy przygotować sobie masę do moczenia naszej kanapki. Do miski wbijamy dwa jajka. Dodajemy pięćdziesiąt mililitrów mleka, sól i pieprz do smaku. Jajka rozbijamy widelcem i mieszamy wszystko na jednolitą masę. Na tarce ścieramy pięćdziesiąt gramów sera gruyere. Jeśli go nie macie, możecie użyć innego aromatycznego sera, na przykład cheddara. Jedną z kromek smarujemy musztardą Dijon i układamy cztery plastry szynki, a może pięć. Układamy na to starty ser. Doprawiamy pieprzem. Zamykamy kanapkę i mocno ją dociskamy. Teraz naszą kanapkę musimy namoczyć w przygotowanej masie jajecznej przez jakieś trzydzieści sekund na stronę, minutę, może dwie, im dłużej, tym lepiej. Patelnię rozgrzewamy na średnim ogniu. Wrzucamy łyżkę masła i naszą kanapkę obsmażamy przez pięć minut na stronę. Podczas gdy nasza kanapka się smaży, możecie posprzątać cały syf, który zrobiliście w kuchni, a w międzyczasie zostawić coś po sobie pod filmem i na kanale. Ok, nasza kanapka jest już gotowa. Jeszcze małe poprawki. No i podziwiajcie ten przekrój. Sprzedam wam ciekawostkę, że w Stanach podaliby to z cukrem pudrem albo z dżemem, ale ja sobie daruję. No i próbujemy. Kroimy sobie kawałek, jakbyśmy nie jedli nic od dwóch dni. W sumie to jest czternasta, jeszcze nie jadłem śniadania. O matko, jakie to jest pyszne. Dobra, to jeszcze jeden. A wiecie co? Zjem całą i idę pobiegać.